Widzowie, pamiętacie, jak nie przeszłem tej gry? Dzisiaj będziemy próbować, aż dopóki nie wygramy. Dzisiaj przynajmniej już wiem, że trzeba iść prostą, bo to głupi labirynt był. Przejścia tylko nie dało. Prze... Nie, to będzie... Dobra. Leci i szybko to muszę wziąć. Za pierwszym razem to nie, tego nie przejdę, dlatego, dlatego dali więcej prób, bo on za szybko chodzi. Dobra. Oh shit. No kurde. Coś mi wyskoczyło na twarz. No i widzicie? Przejść się tego nie da. On tu idzie. Oh shit. Dobra. Lecimy. Tym razem się uda. Chodźmy. On jest zbagowany. Ej, widzicie? Nie da się tego przejść. Dosłownie. Exit. Nie wyjdziemy stąd nigdy. Nigdy. Oh shit. Nigdzie tu nie idę. Tu. Tu idę. Dobra, przejdziemy to. Jest! Wygraliśmy, S! Wygraliśmy! Wygraliśmy! Dobra, no i koniec. Cześć.